Biedna królewna, nie o ciebie mi chodzi. Mam ochotę na większą rybkę.
Urszulo, stój!
Ach, król Tryton. <laughs> A co słychać?
Zostaw ją.
A nie myślę, Trytonie, jest moja. Podpisała umowę.
Wybacz, tatusiu, ja nie chciałam, ja nie wiedziałam.
<laughs> Widzisz, ten kontrakt jest legalny i wiążący, nie do podważenia nawet przez ciebie. Ale wiesz, ja jestem zawsze gotowa zrobić dobry interes. Owszem, córka króla Trytona to nie jest najgorszy nabytek. Nie jest, ale być może mogłabym ją wymienić na osobę ważniejszą. No, to umowa stoi, Trytonie. Ha, nareszcie. Ha, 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 ha.
Nie!
Ha, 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 ha.
Nie!
Wasza wysokość.
Tatuś!
Nareszcie jest moja.
Nie!
Ha, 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 ha.
Ty... Ty bestio!
Nie rzucaj mi się tu, ty smarkulo, czy byś podpisała, czy nie. Au! Ty głupcze.
Eryku! Eryku, uciekaj!
Łapać go!
Za mną!
Powiedz do widzenia swojemu niedoszłemu. Ach! Chłopcy, moje nieszczęsne, wierne pieski. Ach! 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 Ach!
Eryku, musisz natychmiast uciekać!
Nie, nie zostawię cię.
Wy żałosne, nic nieznaczące głuptaki.
Uważaj!
Teraz ja jestem władczynią mórz. Fale są posłuszne tylko moim rozkazom.
Eryku!
Może i jego mieszkańcy służą ujrzenie mojej potędze.
Eryku!
I koniec z tą miłością.